Po pierwsze dzień dobry, po drugie dziękuję za możliwość wzięcia udziału w Państwa panelu. Wczoraj właśnie tutaj w Poznaniu rozmawialiśmy o tym, jak ważne są obszary funkcjonalne, jak ważny jest proces metropolizacji. Ja pozwoliłem sobie nawet postawić taką bardzo silną tezę, że brak dzisiaj budowania tych obszarów funkcjonalnych, brak rozwiązań prawnych, mówię specjalnie z premedytacją, nie rozwiązania prawnego, a rozwiązań prawnych, będzie albo już jest przeszkodą w rozwoju naszych wspólnot lokalnych. I wcale nie mam na myśli miast takich jak Wrocław, wokół których metropolie się budują. To jest ważne z uwagi na tych, wokół których to miast metropolie się budują, ale to jest także ważne dla tych, którzy je tworzą. Stawiam kolejną tezę, że trudno będzie dostarczać naszym obywatelom, którzy przecież migrują pomiędzy naszymi samorządami, odpowiedniej jakości usług publicznych w sytuacji, kiedy nie będziemy mogli właśnie dysponować takim podmiotem, jakim są związki funkcjonalne, związki metropolitalne. Zresztą mówiłem o tym w kontekście polityki regionalnej Unii Europejskiej, która powinna widzieć w dystrybucji środków nie tylko samorządy województw, to jest dla mnie zrozumiałe i oczywiste, ale powinna widzieć także duże obszary metropolitarne. Cóż, przez ostatnie lata nie udało się stworzyć solidnych ram prawnych dla funkcjonowania takich związków. Wierzę, że tak się stanie. Wierzę, że poza tą jedną, to znaczy poza obszarem funkcjonalnym dla Zagłębia i Śląska, czyli Górnośląsko-Zagłębiowskim Związkiem, powstaną także inne, po to, żebyśmy mogli po prostu lepiej odpowiadać na potrzeby naszych mieszkańców. To nie chodzi o konkurencję. To nikt z nikim konkurować nie będzie. Nikt nikomu niczego zabierał nie będzie. Chodzi o to, żeby w sposób funkcjonalny, całościowy, systemowy, kompleksowy, tam można sobie jeszcze trochę przymiotników do tego dodać, móc zajmować się naszymi obywatelami, móc efektywnie odpowiadać na ich potrzeby. Wierzę, że to będzie możliwe teraz. Wierzę, że ten rząd zrozumie tą potrzebę. Wierzę, że takie związki funkcjonalne pomiędzy samorządami powstaną w różnych częściach naszego kraju, bo taka jest po prostu potrzeba. Czyli jeszcze raz i na sam koniec, jeżeli chcemy efektywnie odpowiadać na potrzeby naszych obywateli, musimy wyjść poza administracyjne ramy naszych samorządów w pojedynkę, jak ja to mówię w przypadku Wrocławia, ale nie tylko w pojedynkę, nie jesteśmy już w stanie powoli efektywnie na te potrzeby odpowiadać, stąd potrzeba właśnie tych związków metropolitalnych, związków funkcjonalnych samorządów celem realizacji tych podstawowych usług komunalnych dla naszych mieszkańców. Także trzymam kciuki za tych wszystkich, którzy o tym procesie myślą, za tych, którzy o tym procesie decydują i wierzę, że podczas kolejnej konferencji, być może właśnie podczas kolejnego Local Trends, będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy dalej, że myślimy odpowiedzialnie, a ta odpowiedzialność oznacza rzeczywiście powołanie do życia związków funkcjonalnych.
Szanowni Państwo, bardzo przepraszam, że nie ma mnie na żywo. W Poznaniu byłem wczoraj, a dzisiaj mam obowiązki związane z Dniem Edukacji Narodowej w Białymstoku. Unia Metropolii Polskich, jak sama nazwa wskazuje, jest za rozwiązaniem problemów metropolizacji. I jest to nasze dobro wspólne, bo nie dotyczy ono tylko dużych miast, czy 12, czy 16, czy 18, ale dotyczy to około 100 miast, które są wokół dużych miast w Polsce, a też kilkuset, chyba 600 miejscowości, które są również zrzeszone w Związku Gmin Wiejskich. Dlatego też, proszę Państwa, trzeba byłoby to rozwiązać systemowo. Z jednej strony oczywiście mamy jedną metropolię już w Górnośląsko-Zagłębiowską, ale też kilka metropolii czeka w kolejce o swoje prawa. I ja oczywiście popieram te starania, ale z drugiej strony możemy to rozwiązać kompleksowo i właśnie temu ma służyć ta debata, żeby wypracować takie <clears throat> rozwiązania, żeby przekonać tych, którzy mówią, że to będzie służyło tylko dużym miastom, ale nie, to ma służyć nam wszystkim. Tak jak ZIT-y, związki miast, w naszym przypadku to jest Białostocki Obszar Funkcjonalny, służy Białymstokowi i 9 czy 10 otaczającym gminom, tak metropolie mają być rozwiązaniem dla większych obszarów, bo są to obszary powiązane funkcjonalnie. Tak naprawdę to w wielu wypadkach już dzisiaj te metropolie istnieją, tylko nie ma ich sformalizowanych. Także, szanowni Państwo, zachęcam do debaty i do takich rozwiązań, na które oczekujemy od kilkunastu lat.